Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say.
W obecnych czasach elektroniczne sygnalizatory brań to jeden z najważniejszych i jednocześnie podstawowych elementów wyposażenia każdego karpiarza. Łowię dosyć długo, dlatego pamiętam czasy, gdy moim jedynym sygnalizatorem był terkot hamulca, terkot wysnuwającej się żyłki ze szpuli kołowrotka. Teraz czasy są inne. W ubiegłym sezonie i przez kilka kolejnych wcześniejszych używałem sygnalizatorów Radar D S I. Postanowiłem je wymienić na bliźniaczy model, czyli Flajzar. Flajzar model Fishtron Q dziewięć R G B. Tak jak widzicie, są to sygnalizatory brań cztery plus jeden. Taki secik sobie wybrałem. Posiadają podstawowe parametry, czyli regulacja tonu, głośności, czułości. Dodatkowo możemy włączyć podświetlenie nocne oraz zmienić kolor diody. Osobiście ustawiłem wszystkie kolory diod na niebiesko, tak się przyzwyczaiłem. Centralka bardzo mała, praktycznie to samo co w moich wcześniejszych sygnalizatorach, zasilana jedną małą baterią. Te sygnalizatory są zasilane bateriami półtora volt, takimi małymi. Robiąc kilkadziesiąt nocek w sezonie, nie jestem w stanie zajechać tych baterii. Także raz wkładacie i macie sezon lub nawet kilka sezonów z głowy, nie trzeba tam zaglądać. Na każdy sygnalizator producent daje nam takie zabezpieczenie. Jest teraz zimno, jesteśmy na dworzu, ono jest sztywne, ale tutaj nie ma prawa cokolwiek się uszkodzić. Jak widzicie, zamontowałem od razu uchwyty do swingerów. Tutaj od razu producent zastosował taki kołnierz, a ja jeszcze zaopatrzyłem się w szybko złączki, aby mieć sto procent pewności, że nic się nie stanie z tym, z tym sygnalizatorem. W komplecie mamy jeszcze taki futerał na centralkę. Proszę bardzo. Mieści się centralka swobodnie. Nic nam się nie zabrudzi, nic nie upadnie. Myślę, że w tym roku zrobią robotę. Czwarty sygnał już zamontowany na podpórce. Nie ściągałem go do prezentacji. Rzućcie sobie okiem, jak to wygląda.
Dimes, you snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the
Mam nadzieję, że sygnalizatory Wam się spodobały. Warto jeszcze zaznaczyć, że ta oto centralka posiada wbudowaną latareczkę. O, można włączyć, wyłączyć. Dodatkowo centralkę możemy ustawić w trybie cichym i sygnalizacja brania tylko i wyłącznie wibracjami, co jest fajne na przełowionych łowiskach lub wszędzie tam, gdzie nie chcemy wzbudzać zainteresowania sąsiadów, że mamy branie. Myślę, że sygnalizatory będą świetnym wyborem na ten sezon. Już są i myślę, że sprawdzą się znakomicie. Ja tymczasem pakuję sygnały do torby, czekam na odwilż i ruszam na ryby. Do zobaczenia. Nie powiedziałem Wam najważniejszego, gdzie można kupić Flajzara, tylko i wyłącznie w N G dwadzieścia cztery, wzorcownia. Zapraszam, wbijajcie na stronę, zamawiajcie. Do zobaczenia nad wodą.